Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Blaczekk, a dziś ze mną jest...
Władimir! Że tu jest stajgon trzy jeden osiem trzy. Siemanko!
No i dzisiaj zagramy sobie, w co sobie zagramy, powiem.
BlitzSG. Ta gra polega na zabijaniu wrogów.
Nie musisz opowiadać, na czym ona polega. Moi widzowie są kompetentni.
Ale nie, jakby ktoś, jakby jeszcze ktoś w to nie grał.
To powiedz no. Ja w tym czasie bo ja przejdę sobie parkura, okej?
Ta gra, no, ta gra polega na zabijaniu wrogów, zdobywaniu różnych klas. No, można powiedzieć, że to jest mm, S G, ale nie zupełnie. Zaraz wam pokażemy, jak to
Dobra, chodź, chodź na... Chodź na ręki, kurde! Stefan, Stefan!
w zasadzie.
Na ręki. No, Stefan na ręki. No i dobra. Którą?
Mm,
pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć. Ja wbiję.
no wiem.
Okej, więc.
Znowu.
Znowu ta arenka. Wiecie co, powiem wam coś, że wcześniej jak nagrywaliśmy, weszliśmy sobie, taka sama mapa była naprawdę i w żadnych skrzynkach nic nie było. I dosłownie nawet w ogóle bić się nie dało, rozumiecie to?
Nawet P V P. Nawet P V P nie było.
I w ogóle masakra. Nic, nic, nic. Jeszcze raz nic.
Co to za BlitzSG bez P V P?
No w ogóle P V P nie było, jedzonka też nie było, w ogóle niczego nie było. Niczego, naprawdę. Masakra. Jeżeli to się powtórzy, to chyba będziemy musieli dać krótkie cięcie i po prostu... Nie, dobra, są rzeczy, naprawili. Ej, ziomek, da, biegnij za siebie, biegnij za siebie, za siebie.
Ale ci... A, ty masz już spodnie. Te, które ci...
Chodź, chodź, chodź.
Czekaj, kompas.
Ono masz rację, soj. Okej, mam, dobra, lecimy. Szczęście mam jedzonko trochę. Holy shit! Plecy! Czekaj, idzie typek. Mam dwa diaksy, masz patyki?
No.
To daj mi, rzuć mi, rzuć mi. Nie! Patyki, patyki, jeden patyk. Chodź, musimy gdzieś znaleźć workbench.
No spodnie jest.
Ale nie tylko, chodź.
Ale ja ci będę osłaniał, ja ci będę osłaniał.
Ale tu jest dużo workbenchy, ziomek.
Ja, ja jeden klepę.
Dawaj na spawn. Jaki P V P mają? Nie bij.
Dobra, osłaniaj. Czekaj, bo łuk mają frajerzy. Dobra, ty zgarniasz wszystkie moje killa, ale okej. Okej, dobra, czekaj, bo ja muszę coś zjeść w ogóle. Wszystkich prawie...
Też muszę iść na...
Dobra, cze- dawaj, gdzie jest crafting?
Ona. What? Ty, był tu.
Ej, tu nie ma. Ja wiem, gdzie są craftingi, chodź za mną.
No bo ja też sobie muszę zrobić żelazne.
Dobra, wiesz co?
No i taki stary, dobry Minecraft.
Tu jest, tu jest, tu jest, dobra. Mam, mam. Lol, ile setów mam? Lol, nawet nie wiedziałem. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Odrzuć dwa. T N T mam, dobra, to się przyda?
T N T?
Ej, masz ciasto. Masz coś do jedzenia? Masz ciasto tutaj, jak coś.
Ale nie mam dużo, mam dużo, mam dużo.
Mam T N T. Dobra, czekaj, T N T postawię. Bo tam to jakiś typek jest.
Dobra, masz żelazny miecz. Ci po... A.
O, ale pięknie go za... Daj mi, czekaj! Oddaj mi moje perełki.
Czyste diamenty. A, perełki. Masz jedną, żeby było na pół.
No. Ale ja go zrobiłem, no to trochę nie fair jest trochę. Dobra. Ej, jakieś buty mam. Okej, mam, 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 mam jakieś opancerzone lekkie. Chcesz złote buty?
No.
Enchantowane masz.
Dobra, to słyszę konia.
Typek! Zabiłem.
Manka nie Rafała. Nie, nie.
A sorry! Sorry, masz. Dobra.
Zgiń. Rafale.
Ej, masz, masz. Ile mam perełek, ziomek, ty?
Ej, przepraszam.
Cały set, cały set.
Fajnie. Ej, przepraszam, bo mam na imię Rafał, to serdecznie, bardzo serdecznie przepraszam.
Cztery perełki, cztery perełki.
O, diamant.
Mam... Fuck, fuck, co ja zrobiłem? Jestem debilem. Jezu, nie wystrasz mnie tak, ziomek. Przecież mnie razy...
Lol. Jestem cały złoty. Eee,
Jaki gówniany enchant. Dobra, nieważne, enchantujemy się, enchantujemy się. Ochrona przed pociskami, no nie wiem, czy mi się to przyda akurat. Ochrona jeden, okej. I... Ochrona jeden, dobra. Typek!
właśnie go nie.
Mój froskill. Zabiłeś?
Nie.
Gdzie on jest w ogóle?
Uciekł.
Perełką?
No, no go już gonię.
A gdzie on rzucił perełkę?
Kurde, zginę! Nie pytaj.
Ej, ty to jesteś łeb.
No.
Ty to jesteś łeb! Ty to jesteś człowieku! Człowiek roku! Ty powinieneś być zwykłym bohaterem.
Dobra, wyjdź z areny. Ja zaraz popłaczę.
Nie, ja, ja ją dokończę.
Ja się zaraz popłaczę ze śmiechu.
Muszę zjeść.
A już jak ja to zrobiłem?
Wiem, zbugowałeś się w ścianie.
Aha.
A więc, ziomeczki, lecimy na spawn. Właściwie to Stajgon zginął. Pokażę wam, jak on zginął tam.
No i teraz...
Bo próbował kogoś zabić, nie? I no oczywiście nieszczęśliwy wypadek, tak jak to zawsze w Minecrafcie bywa.
Tak jak to zawsze ja.
Muszę już perełkę, żeby...
Jak zawsze, muszę rzucić perełką. Lepiej uważajcie, jak rzucę perełką w was, to i tak się zabiję. Nieważne ile będę miał H P.
No chyba wie, że ja wiem. I go właśnie gonimy.
Skoro ty tam wciskasz, to sobie zagrać w Gonna Gamer. O. Zbierzmy arena. Lol. Mm, to idziemy, idziemy, idziemy na S P.
Jest! Jaki frag! Ziomek, szkoda, że ty tego nie widziałem. Zdążyłem go zabić, zanim rzucił perełką.
Aha. Zobaczę na filmiku.
No spoko. Ja muszę tam jeszcze zanurkować, bo tam były jakieś fajne... Yy, w ogóle były, były takie fajne, mi się spodobały. Yy, no, jak to się nazywa? Wiesz, jak to się nazywa, nie? Refy.
A, ref.
To sobie w ogóle wyrzuciłem, bo to jest kupa. Wszystko to, co jest kamienne. Właściwie to nie tylko kamienne, ale też to. I to, i to. Dobra. Więc ziomeczki bierzemy. On chyba naprawdę nie wiedział, z kim zadziera. Co, refy, refy, gdzie są refy? A więc ziomeczki, musimy... Wiecie co, nie bierzemy refa, jakoś zaryzykujemy. Ile jeszcze? Został tylko on i ja.
Wygrasz to, Blaczekk.
Chyba...
Wierzę w ciebie.
Chyba on ma Blitza. A wiecie co, chyba jeszcze nikt nie zgarnął z Blitza. Może być on na spawnie.
Chyba nie.
Może będzie on na spawnie.
Bo dzisiaj nie biorę blazów. Właśnie o tym mówię.
Wiecie co, chyba nie znajdziemy tu. Okej, wiecie. Weźmiemy sobie to do eku. Dobra, ziomy. Chyba nie będziemy musieli czekać do det deathmatcha. Napiszemy po prostu, że ma przyjść na spawn, co?
Nie, to nie działa, to nigdy nie działa.
Napisałem do niego, że dam mu free killa, tak naprawdę będę walczył. Więc chyba to już wygramy, szczerze mówiąc, no. Chciałbym to wygrać. Okej. sto osiemdziesiąt sekund do deathmatchu. Chwila, no! Chcesz frixa czy nie? Chciałem zobaczyć, że mam ten miecz. Tak mam słaby miecz, bo mam miecz, kurczę, na zmory stawonogów, nie?
No.
Hmm. No niech przyjdzie, no. Bezduszny, no dawaj, wbijaj, no Jezu. Gdzie on jest? Kompas, w ogóle kompas. Zapomniałem o kompasie.
Oj, Blackfoot. Blackfoot, jak ty wytrzymasz? Jak...
Blaczek, Blaczek. Już Blaczekk.
Oj tam, oj tam. Blaczekk, przyjaciele! To...
Ej, on mnie nie widział. Chyba mu zrobimy plecy. Kochani, chyba mu zrobimy plecy.
Ja w ciebie wierzę.
Kochani, chyba mu zrobimy plecy.
Chyba to, chyba ta, weź go zabij, bo mi się nudzi.
Chyba mu, kochani, zrobimy plecy. No czemu on się mnie boi, no? Może dlatego, że jestem cały set, ale okej. Ale ja umiem dobrze dysponować sprintem.
Dobra, wygraliśmy, ziomale! Wygraliśmy tą arenkę. Więc to było na tyle z tego krótkiego odcinka z Blitzów. Był z wami Blaczekk i...
Z tego trzy jeden osiem trzy.
Tak, więc siemanko i cześć!
Narka.